Trzynasta kolejka Betclic trzeciej ligi grupy czwartej była pechowa dla Wiślan Skawina i Świdniczanki. Świdniczanka przegrała u siebie z Pogonią Sokół Lubaczów, natomiast Wiślanie stracili punkty w ostatniej akcji meczu z Ostrowcem Świętokrzyskim. Wiślanie Skawina w następującym zestawieniu: w bramce trzydzieści trzy Mateusz Bartusik, cztery Krystian Bociek, osiem Michał Wiśniewski, jedenaście Jakub Bąk, siedemnaście Bartosz Żurek, dwadzieścia Patryk Kołodziej, dwadzieścia jeden Dorian Gądek, dwadzieścia trzy kapitan zespołu Dawid Dynarek, pięćdziesiąt pięć Michał Stachera, siedemdziesiąt siedem Piotr Tomasik, dziewięćdziesiąt dziewięć Błażej Radwanek, sędziowska Mateusz Patla jako arbiter główny poprowadzi dzisiejsze zawody. Skład drużyny Świdniczanki wygląda następująco: trzynaście Paweł Socha w bramce, pięć Bartosz Bajer, sześć to Maciej Wojtak, siedem kapitan zespołu Michał Zuber, dziewięć Michał Paluch, czternaście Karol Futa, siedemnaście Mikołaj Kosior, dziewiętnaście Jakub Szymala, dwadzieścia dwa Miłosz Kutyła, dwadzieścia trzy Krzysztof Figiel, siedemdziesiąt siedem Kamil Sikora. Wybrzmiał pierwszy gwizdek, zatem zaczynamy. Żurek gra na małej przestrzeni, Wiśniewski. Odpowiedź Świdniczanki, okazja dla drużyny gości. Rozpędzony Michał Zuber, okazja stuprocentowa, Zuber! Świdniczanka w szesnastej minucie obejmuje prowadzenie i powiedzmy sobie szczerze, jest to zaskoczenie, bo Wiślanie mieli więcej z gry w tych ostatnich minutach, ale fantastyczna kontra sprawia, że to goście z Lubelszczyzny za sprawą Michała Zubera obejmują prowadzenie. Fantastyczne podanie Palucha, pomyłka Kołodzieja, wystartował Zuber, wygrał pozycję z Boczkiem i pokonał Bartusika. Świdniczanka prowadzi w Skawinie. Dynarek, Radwanek, Radwanek schodzi do środka, Radwanek uderzył, jeszcze raz Radwanek, Radwanek prosto w Sochę. Zablokowane to uderzenie.
No, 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 no. Gra.
Kolejna centra i odpowiedź Wiślan Skawina, Jakub Bąk z trafieniem wyrównującym. jeden jeden, Wiślanie doprowadzają do wyrównania, strzelcem bramki Jakub Bąk. Świetne dośrodkowanie Wiśniewskiego. Nie udało się za pierwszym razem z rzutu rożnego, ale ta poprawka była doskonała. Asystentem oczywiście nie Wiśniewski, lecz Bartosz Żurek. Strzel...
Wznowienie jest ok. Dobra, trzy, dwa, jeden, gra.
Żurek, ciekawie rozegrany ten rzut rożny i też uderzenie Wiśniewskiego zablokowane. Niecelne. Sikora do Kutyły. Kutyła. Kutyła, okazja dla Świdniczanki, podanie do Zubera. Zuber! I to mogło być trafienie samobójcze. Niewiele brakowało, by Tomasik zaskoczył Bartusika, ale ta interwencja była na tyle skuteczna, ale też i niebezpieczna, że mimo wszystko piłkarze Wiślan mogą odetchnąć z ulgą, bo piłka zmierzała bardzo blisko Bajer przy piłce.
Piłka posłana na Szymale, jeszcze uderzenie z dystansu, ale Stali Stalowa Wola. Uderzenie bardzo mocne i tutaj uratował wszystko Michał Stachera, bo Dynarek. Stachera. Bąk, uderzenie, ale to nie będzie. Druga bramka dla Jakuba Bąka w obiekcie Prądniczanki. Wisła dwa Kraków podejmuje Czarnych Połaniec, ale do tego wrócimy za moment, bo Wiślanie przed szansą, Wiślanie z uderzeniem i Dorian Gądek był bardzo bliski, po piłkarskie przysłowie.
Tak mówi pokona.
Dośrodkowanie, tym razem znowu na Szymale, ale był tam jeszcze Figiel, Szymala, Szymala, uderzenie broni Bartusik, intuicyjna interwencja. Świdniczanka miała najlepszą okazję w drugiej części spotkania, to uderzenie już bardzo kiepskie, ale też mieli okazję zawodnicy ze Świdnika. Najpierw Figiel, potem to zamieszanie próbował wykorzystać Paluch i na końcu Szymala próbował pokonać Żurek. Wypatrzył Stacherę, ten dośrodkowuje. Zamyka tą akcję Marszalik, uderzenie. Jeszcze jest Żurek, broni Socha. Ależ blisko byli teraz zawodnicy Wiślan Skawina na pokonanie bramkarza Świdniczanki. Ofiarność i determinacja w defensywie.
Jego Brzozowski.
Brzozowski. Pierwsza roszada w drużynie Świdniczanki. Radwanek, Radwanek! Obramowanie, jeszcze dobitka! Boczek, uderzenie, ależ dużo szczęścia mają zawodnicy Świdniczanki. Pytanie, jak to się nie udało? Ależ dużo szczęścia mieli teraz zawodnicy Świdniczanki. Najpierw poprzeczka, potem wybicie piłki przez Figiela, dobitka. Boczka po raz drugi. Figiel ratuje swój zespół. Rzut rożny dla Wiślan. Stachera. Stachera broni Socha. Jeszcze dobitka Boczka na pozycji spalonej był Krystian Boczek, ale też była to dobra interwencja Sochy, bo nie był to łatwy strzał, niecelna była dobitka Boczka. Żurek. Kołodziej. Był też Bociek. Gądek. Gądek, uderzenie, Gądek broni Socha. Znowu budowanie od nowa tego zagrożenia pod bramką Sochy. Ożóg. Marszalik z pierwszej piłki, Marszalik! Ależ to była petarda! To było coś, co mogło zaskoczyć Sochę. Z pierwszej piłki wydawało się, że lepszą opcją będzie dośrodkowanie do Radwanka, ale to... Są zaangażowani w tą akcję.
trzy, dwa, jeden, gra.
Bajer, dośrodkowanie.
Biały grał.
Kołodziej. Piłka trafia do Michała Palucha. Paluch z dośrodkowaniem i też zamykał tą akcję Kosior.
Wymianę chcę.
Stachera. Gądek. Gądek! dwa jeden! Ależ bomba Gądka! Mówiłem, że dziś ma problemy z precyzją, ale odmienił to wszystko w osiemdziesiątej czwartej minucie. To jest piękna bramka. Mieliśmy tu już trafienia Stadiony Świata w tym sezonie Marszalika i Boczka. I Gądek pokazał się z nam z fantastycznej strony. Przepiękny strzał Doriana Gądka. Wiślanie prowadzą. Zmieniło oblicze gry i z pewnością założenia drużyny trenera Bartosza Szcząbra. Okazja dla Stachery, Stachera, Stachera, Stachera! trzy jeden! Wiślanie prowadzą po tej indywidualnej akcji Michała Stachery. Koncert Wiślan w ostatnich minutach. W końcu znaleźli patent na strzelanie bramek w Skawinie zawodnicy Wiślan. Stachera raz, Stachera dwa i uderzenie, które daje trzecią bramkę w tym meczu. Marszalik. Jest Adisa Monsuru. Adisa Monsuru. Adisa Monsuru! Poprzeczka, słupek czy spojenie, ale to jest koncert Wiślan w ostatnich minutach. To jest sytuacja, po której Bociek dostaje żółtą kartkę, a to mogło być czwarte trafienie dla... Bo to pierwsze zwycięstwo z Unią Tarnów na inaugurację. Jeszcze na konto Łukasza Skrzyńskiego. Stachera! Marszalik do Adisy Monsuru. Adisa Monsuru! Blisko był po raz drugi pokonania Sochy. Tym razem mogą cieszyć się z zwycięstwa zasłużonego, bo nie ukrywajmy, Wiślanie byli zespołem lepszym, pokonując Świdniczankę w ramach czternastej kolejki Betclic trzeciej ligi grupy czwartej.